Witam w kolejnym odcinku. Jak możecie zobaczyć, wykociły się nam kózki. Ta wykociła się 6, czyli 2 dni temu. Miała dwie kózki. To drugie nie jest jej. Jest taka. Tamta była słaba. Strasznie mała i padła. One ogólnie, te dwie akurat co się okociły, są po mniejszych kózkach. Choć biała wykociła się z godzinę temu. Może nie całe. I jest trochę większa ma to. No i też to jest kózka. Także super. Także <clears throat> tam już ją. Także dla tej małej wymyślajcie imiona na T, bo mama ma Tosia na imię. A dla tej na K, bo mama ma na imię Kasia. Tej od tej kozy dałem tu, bo nie miałem miejsca, sobie śpią tam pod żłobem. Ostrość, ale ma słaba, ale mam mało pamięci. Tutaj jest ta pierwsza, Lola. I dla tamtych też jeszcze wiem, w sensie koziołek będzie miał raczej Matołek na imię, ale też dawajcie jeszcze propozycję, bo z tamtym mi się nic za bardzo nie podoba. No a dla kózki jeszcze też nie mam pomysłu zbytnio. Tu koza się nie wiem, one ogólnie nie mają nic do tych owiec, ale po prostu no nie wychodziły ostatnio, to są takie bardziej ruchliwe. Tutaj chyba nie ten nasz. No totalnie się nie spodziewałem wykotu dzisiaj. Ale jak widzicie, no patrzę, już młode stało. Widziałem, że będzie jeszcze jedno, ale jedno jest. Ale to dobrze. Szuka cycka. Już piło dzisiaj. Także widzicie. Chwilę, spróbujemy porównać. Tu ogólnie światło za światło jest. Słabe światło też jest. Coś. Chwila. Tu jest dzisiejsza, tu jest dwudniowa. W sumie takie same. Ta nawet powiedziałbym, że taka większa jest, większa. Ale te były dwa, to też może dlatego. Tutaj to jeszcze tak dobrze nawet nie chodzi. Jeszcze ma te, ale już jej się odrywają. Ta sobie już ładnie chyca. Że będzie miała koleżankę. Niedługo też tydzień i pójdą do tamtego stada całego. Biała jeszcze za bardzo one się nie mają nic. Biała jeszcze nie odróżnia, która jest jej. A jest ta jej. Ta to jej to kropka pasuje na imię. Ma taką fajną kropeczkę.
Podstawiona. Także to tyle w tym odcinku. Wymyślajcie imię, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i jakiś fajny komentarz, bo zasięgi ostatnio są bardzo słabe.